Siema.
Weź mnie kurwa, podwieź mordo.
To wsiadaj. No czekaj, wysiadłem mi z klikiem. No co?
Masz pracę, byku, idę na rządowy.
Czemu?
No z R D M, bo nie wiem powiedzieć, podaj się. Zlutuj mnie, no. kurwa,
Już, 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 już.
Teraz próbuję do ciebie ktoś. To teraz lutuj mnie, mordo.
No,
Ej, byku, co ty robisz R D M? A ci się coś nie pomyliło, kolego? No i lecisz, kurwa.
Dzięki za itemy. Siema. Jest. Co wy tu szefa bijecie? Silent Mafia, ty byku, halo. Ty halo, bo chyba Silent Mafia cię nakopała.
Ej, halo, bo ci chyba się udało pierwszy raz w życiu i trzy kile zrobił.
Co ty, ciebie też do zera lutuję. Jedynka. Wyjazd stąd. Co ty łysy tu szefa bijesz? Jak ja do zera zawsze lutuję.
Ile lutów?
Siema, poddaj się. Poddaj się. Bo mogę, stary.
Już mam każdego.
Mo, bo mogę.
Możesz callback.
Poddaj się. Poddaj się ci mówię. Jestem nowy na serwerze, to mogę. Jak jestem na serwerze nowy, to mogę.
Juluś.
Siema, pozdro.
<laughs> Juluś, Juluś, siema.
Chcesz na szybko itemy, masz.
Co, na fivem enjoyerze jesteś?
Ta, jestem.
Odcinek teraz nagrywasz?
Tak, trzymaj dwadzieścia windków.
To weź mi, to weź mnie wstaw, weź mnie wstaw.
Dobra, pozdro.
To po, po...
Wstawię, wstawię. Siema, poddaj się. Mam żółte papiery, to mogę, nie? Poddaj się.
Już ze...
Nice.
Pozdro, Silent Mafia, pozdro, byczku. Siema, poddaj się. Dobra, trzeba Magic Bullety odpalić.
Gdzie są detektor?
Poddaj się. Krzyczę ci, poddaj się, ty, halo Julek, co się stało?
Ale zamknij ryja, ty, kurwo
Ty, ale tu Juluś lepszy. Ale Juluś tu lepszy. Siema, poddaj się. Poddaj się. Poddaj się. Mówię ci, poddaj się, chłopie. Nie poddajesz Julusia szefa. Dobra, muszę zaraz tą klipa. O, leży. Jedynka. Leży, kolejny.
Kumpli puszcza całe miasto i ty też to pewnie puścisz. Jak jest ci tu za dobrze, to policjant chętnie sprawdzi. Szkoda, że jak głodujemy, to nikt się o nas nie martwi. Poświęciłem wszystko, nigdy nie wskoczę za kratki. Nie mam czego stracić i tak w środku jestem martwy. Za mało lat mądrzejszych niż moi rówieśnicy. Jesteś niepoważny, czemu mam się z tobą liczyć?
Siema.
Wychował mnie krzyk babci, a nie płacze ulicy. Przysięgam ci babci, że będziemy żyć bez lipy. Mam osiemnaście, czuję się, choćbym umierał. Nie mam dla kogo się starać, to przyczyna uwielbienia. Samo uwielbienia, co dzień się z tym ścieram. Ona tego nie kuma, bo jest po prostu ciemna.
Siema, pozdro.
Czemu mam się martwić o to, że ty będziesz płakać? Jestem tak wkurwiony na świat, jest mi źle nawet po dragach. Muszę sam ze sobą wygrać, nikt mi nie pomaga. Chłopcy nie schodzą z boiska, nie chcę się do nich przyznawać. Jestem świeży na rejonie, chcieliby taki sos mieć, chcieliby taki sos mieć.
Pozdro, Silent Mafia.
I nie mówię o forsie, twoje opcje robią blink. Rozjebany przez proszek, wysyłaj mi to na blink. Jeśli mówisz o zwrocie, psy zawsze będą szczekać, szczekają do...
No i ban, kurde! Jakbym wleciał na doki, byłoby koniec. Idę, idę się odwołać. Dostałem bana za nic. Normalnie od, od osoby.
Od osoby.
No, mieliście zbanować cheatera, zbanowaliście niewinnego gracza. Serio.
Ta.
No, serio.
Hmm.
Co mam teraz zrobić?
A jak, a jak, a jak to się lata, mówiąc Silent Mafia?
Po polsku?
Nie wiesz, czego używasz?
Nie roz...
Pozdro Silent Mafia.
Nie, serio, nie rozumiem. Nie wiem, o co ci chodzi.
No to ja ci może pokażę. Jakie miałeś I D?
No dobra. Mm, kurde, czekaj.
Hmm.
Y, chyba...
No kurde, czekam, no.
osiem dziewięć jeden chyba.
osiem dziewięć jeden, no i super.
No tak, ale ja normalnie to nie jestem, ja no serio, no pokaż.
No to patrz, no to patrz.
Pozdro, Silent Mafia.
To nie jest twój głos? Serio?
No to nie ja.
No, jak mi przykro.
No serio.
Serio? Serio?
No nie wiem, a tak bez beki można się odwołać. Bo ja mainuję Clownsa, mam w niku clowns kropka cool.
Uuu.
Zrobię salto na kamerce.
Serio? Ja pierdzielę, serio.
No serio. Już drugi raz mnie zbanowałeś.
No to only wykup. No to only wykup, bardzo mi przykro.
No dobra. No dobra. Szkoda.
Ale salto mógłbyś zrobić, nie? Ja chętnie popatrzę, no ale dobra.
To jebać Legię.
No.